Sprzedawał dwa metalowe pręty niczym magiczne różdżki, zarobił fortunę, a ludzie mu dziękowali. <laughs> Jak ja lubię takie historie. Ta opowieść ma dwa zaskakujące rozdziały. Po kolei. Rozdział pierwszy. Rok 1796. Elisha Perkins, lekarz, patentuje tak zwane pręty Perkinsa. Jeden stalowy, drugi mosiężny. Długość około 7,5 cm, zwężone na końcach. W USA kosztowały $25 za parę, dziś to nawet $800. To się świetnie sprzedaje. Perkins twierdził, że jego pręty usuwają z ciała elektryczność zwierzęcą. To miało być źródło bólu i chorób. Wystarczyło dotknąć chorego miejsca. To właśnie precyzyjny dobór metali gwarantował skuteczność wynalazków. Tylko czy to naprawdę działało? Rozdział drugi. Rok 1800. Lekarz John Haygarth skopał tyłki foliarzom, zanim jeszcze wymyślono folię. Do szpitala trafiają pacjenci z bólami i gorączką. Haygarth odwiedza ich z prętami Perkinsa. Wszyscy je znają, wiedzą, że są drogie, więc kiedy w szpitalu dostają taką terapię, są wdzięczni. Mówią, że działa, że czują ulgę. Tylko że to były zwykłe kawałki drewna pomalowane na metaliczny kolor.